Elo, elo, to jest Lucyfer, jest ze mną Nygachu,
To ja witam.
w skrócie Noga. I robimy dzisiaj głupie challenge. Klikamy random klasę i jestem pocket medykiem, robimy pocket medyki.
Uuu, będzie gruby. Dobra, no to lecimy.
I o, o co chodzi z random e, k-, e, z tym? Po prostu będziemy co turę, co, co przejęcie, e, co przejęcie e, flagi zmieniać na losową postać i robić głupiem tam z tego właśnie misję, challenge. Na przykład wcześniej przy-, testowaliśmy to i graliśmy, na przykład jako e, scout to biliśmy się tylko z melee, na przykład. E, widzę spaja. Ja go mogę trafić. Se... Aha, ty go zabierzesz. Myślałem, że to jest szpieg na u killa. I tu, dawaj na to ocenimy, bo to nie tak szybko nie zauważam. <laughs> Co ten robi? <laughs> Nie.
No, no i na tym to, na tym polega.
Dokładnie.
No.
A więc, a więc no.
Mm, sprawdzić, wiesz co chodzi?
Czy właśnie tu ktoś spadł? Tak. Ktoś spadł.
Press F. Tu kupienie z szacunku. Tak by się to tłumaczyło na polski.
To jest perfekt.
Ta, ogólnie trafiło nam się chyba najlepsze, co mogło się nam być.
Ktoś chyba robi na...
Znaczy jeszcze...
na ej, posłuchaj, ktoś chyba robi naszą misję. Przejąć, e, przejąć enemy e, spawna. <laughs>
A jakby coś, y, jest tylko, jest tylko jedna postać, która, która ma inne zasady, czyli inżynier, bo inżynier gra na teleporty, a nie na flagi. Z tego, co ustaliliśmy.
Dokładnie. Dokładnie. Kiedy nam zniszczą oba teleporty w jednym życiu.
Teraz ja, y, mi Uberuj.
<laughs> Jak się ucieka! <laughs> Jak ucieka! Kończy się, kończy się, kończy się! Uciekam. Dawaj na... Gonią nas.
Przed chwilą z Lucyferem przekminę, gdyby, gdyby wiązka Ubera przeciwników yy, kaleczyła.
Co?
Pamiętasz tą...
Przeciwników leczyła?
<laughs> Paliła.
No paliła, no. To byłoby O P.
Nie.
I to sobie tak latamy, tak latamy i takie ciu, ciu, ciu. Nie, nie żyjesz, nie żyjesz, to byłoby O P.
Ej, ale w sumie... W sumie moglibyśmy sobie pójść czasem na M V M i po prostu się pobawić tarczą. No to chodź.
Ja pierwszy. Dawaj mnie. Koleś umie skontrować.
O nie! Odwrót, odwrót, odwrót. Odwrót, on wie jak to kontrować, odwrót. Tak. Ten Pyro ogarnia.
Ta. I to właśnie będzie chyba nowa seria na moim kanale. Random, random gameplay. Z T F A. <laughs>
Bo wiesz jaki jest voice line ten, kiedy Heavy za długo strzela z miniguna?
Tak, wiem.
On, on zaczyna takie łe.
Wiem. A wiesz, że ja mogę sobie pobrać tekst, teksty z T F A i dodać do montażu? To było O P.
Rób to. My, jak my jesteśmy napromieniowani. Jak my z Czarnobyla jesteśmy. Mówię ci, Lucyfer. My jesteśmy napromieniowani.
To jest najgorszy, ale najlepszy pomysł, jaki wpadliśmy z tym odcinkiem. <laughs> Co?
Dobra, chodź. Chodź, niszcz to. Idziemy po. Run, run, chodź, odwrót, odwrót, mało, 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 mało.
Prawie! Prawie! By to zniszczył! Prawie!
Pławie.
Gdyby to zniszczył, to byłoby O P.
Ej, ogólnie.
Przybity. Chodź tu, bo tu coś wyczuwam. Ach.
Aimbot, wallhack. Czarny, dziki, łosie, jenoty, jelenie. Uciekł. Czy twój instynkt Wiedźmina mówi coś innego?
Nie zabijesz. Musimy na to.
Nie? Nie zabiję?
O, żyjesz!
Nie zabiję?
Dobra, słuchaj, musimy... No nie zabijesz. No i poby. Ej, że w ogóle tutaj mamy teleport. Kill me, tak.
Co jest? Co jest? Udało się! Udało się!
Ten inżynier był w szoku. O shit.
Ucieka! Chodź na dół. Gdzie ty poszłeś?
Chodź tu. Come here. I to są nasze kanały, nie oddamy. Medyk T N T F dwa.
Za tobą.
Co?
Lecimy. A może ty będziesz leciał, bo ty masz brok. Dawaj, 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 leć, dawaj, dawaj, dawaj.
Ej.
Kaj.
Pieprzaj, pieprzaj, lisek. Zniszczyłem! Zniszczyłem! To działko nie istnieje.
Zabiłem trzy osoby. Albo dwie, już nie wiem, zobaczcie na nagraniu. Chyba trzy osoby zabiłem. Tak, trzy osoby, chyba że ja też zabiłem, tak mi się wydaje.
To ja już, sobie, to już mam wybór klasy.
Pyro.
Pyro, dobra.
Piekąca palba.
Pyro.
Only.
Było, robiliśmy.
No ale nie robiliśmy na nagraniu.
You are now on blue. E, zmieniałem mapę na Dust Bowl?
Nie.
To znaczy ja jestem w blue, you know.
Wiem, no i cal, no i dalej robimy ten challenge. Tylko przeciwko sobie. Only, only palba.
To dawaj.
Only palba.
Ej, dawaj, plus do tego nie możemy zabijać innych, tylko możemy zabijać siebie.
Okej.
Sorry, <laughs> nie chciałem.
Ale my mamy właśnie tylko siebie zabijać, nie innych.
A. Nie zrozumiem. Rozumiem, że my nie mamy się zabić, okej.
Miałeś mnie zepchnąć.
To było lepsze.
To było lepsze. Mi Kukri Gaming, czyli jak nie mamy pomysłu, to tylko to.
A jaki pomysł? Zawsze jest jakiś pomysł.
No znaczy, to już robiliśmy. Omni Kukri nie robiliśmy, ale...
Dawaj oni kukli. A w sumie? To jak snajp... Ale chodź może kanałami. Przecież tam łatwiej nie zginąć. Mm, okej, kłóciłbym się. Gonią. Gonimy go. Gonimy go. Dawaj.
Zginąłeś?
Tak.
Ej, ale ty widziałeś, chłop myślał, że mnie zabił.
Gdzie?
Dobra, jest cheater w drużynie.
U nas czy u nich?
U nich, u nich.
Wyrzucone.
Omega Komputronik to był.
Eee, jaki komputernik? A, Omegatonik. Mm. No to challenge dalej trwa, wiadomo, no. Czekam na ciebie pod kanałami, a czy w kanałach. U nas. Coś tu jest. Czuję go.
A ty się nie baw w Sherlocka Holmes.
Się nie bawię się Holmesa. Bawię się w Scooby-Doo.
Dobra.
Okej, już wiem co dodać, jaki tekst do tego. Seksowon do, zdominował to wszystko. Ten, ta... Czy to serio? Czy to serio prawie ukradłeś im Intele?
Tak, wziąłem im Intela jakimś cudem, przeszło niczym Hitman. Ej, wiesz co? Jak teraz opisuję tę sytuację, wiesz, powinieneś teraz wklejać obrazki. Jak mnie zrozumiałeś? No to co, chodzę tam niczym Hitman, zakradam się tam, robię trzysta sześćdziesiąt quick scope, kurde, no scope, z kukri i...
Hmm.
I ginę. Zabieram Intela i ginę. What the fuck? Przejmuję im inteligencję.
Wiem, nagrywam to.
Byłem przy tym, przecież z tobą walczyłem.
Buszłaka. Ej, przydałby się to... Ej, tego challenge'u by się przydał buszłaka. Czytaj bandyta z buszu.
I sekondo do tego.
Mamy to! A dwa, tu, du, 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 du.
Random. Medyk.
Random medyk. Mo, słuchaj, weź przylosuj jeszcze raz, bo za dużo, za, za dużo jest medyków.
Pyro.
E, roll czy gramy Pyro?
Pyro. Dawaj. Dawaj.
Tylko słuchaj, teraz ja, teraz ja coś wymyślę, co nie? Skoro jesteśmy na mapie z przepaścią, możemy tylko spychać.
This is beautiful plan. Weź wróć do spawna.
Czekaj. Zbierała osiemdziesiąt procent z jego zarobku.
Skaczemy.
Skaczemy. <laughs> Zostawmy to bez komentarza.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi? Ej, w sumie
Nie wierzę.
polecam ci gasić swoich sojuszników. Wiesz o tym? Zostajesz za
Te! Nie zganiasz, gdzie grzązłem.
w skale.
<laughs> Widzisz mnie?
Tak, widzę. Spituję cię. To musi pewnie komicznie wyglądać. Ej, ej, zmieścimy się tam we dwójkę?
Nie.
Połamałem się.
Widziałem.
Ej. No zaraz sam zrobisz plum.
Nie. Wracam na górę.
Ej, dawaj skocz. Nie podpuszczam cię, skocz.
Nieważne. Z- Pomści mnie. Brawo, pomściłeś mnie.
No i sobie w krzakach niczym pedofil. No i później spychamy.
F jeden.
F jeden.
Bot właśnie prawie by się zabił.
Debil level max. Ale nie, robić za tą atrapę te, tego krzaka, co nie, to jest, to jest stonks, co nie?
Czekaj, czy koleś właśnie rzucił gilotyną i z, z, zdechł? Bot się spalił. Serwer się spalił tak jak na O V H. Ej, ale takie random gameplaye, takie, takie wytyfy są spoko. Spoko się na to nagrywa, jak się dobrze zmontuje. Fuck.
Co, znowu ci ktoś wszedł do pokoju, czy co?
Nie.
No kurwa, kiedy ty, kiedy zaczniesz żyć pełnym życia?
Nie wiem, ale zginąłem właśnie. <laughs> Czyli wątpię, żebym w ogóle to kiedyś się stało.
F. Dobra. Spychanie ludzi jest stąd, czy nie? Ta. F. Ej, w ogóle prze- przejęli... A nie, dobra. Dobra, never mind. Ty, pamię ty pamiętasz, że ja potrafię być lekko zacofany i, i zauważyć dopiero, że przed chwilą Jazz Petera przejęliśmy?
Dopiero teraz przejęli.
F. Teraz losuj.
Medyk.
Medyk od razu ro- relo, re, nie ma, nie ma, medyk nie istnieje.
Scout.
Masz pakującego zabójcę?
Przecież graliśmy już, tak?
E, graliśmy tylko z normalnych tych, a pakujący zabójca ma jeszcze mniejsze obrażenia.
Grali, graliśmy pakującą zabójcą i latającą gilotyną.
Tak, ale teraz only pakujący zabójca, który ma minus sześćdziesiąt damage'a i ma outfire piłeczkę.
Okej. To czekaj. Okej, to czekaj na mnie na spawnie.
Dobra.
Chodź.
A dwa dresy już idą ci na, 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 napierdzielać tym papierem do pakowania prezentów. Co o tym myślisz?
Na razie próbuję zabić tą pykę, ale chyba coś mi się nie uda. I mnie zdominuje.
Tak. Wiesz co, ja ci nie po...
To zrobimy.
Bo to jest... Niby to jest śmieszne, ale dłuższą metę.
Zależy jak się zmontuje.
Oj, chłopie, to ty będziesz... O, zabiłem kogoś.
Widziałem to.
Widzisz?
Nagrałem.
Widzisz, nawet dresy umią, nawet dresy mają magię świąt w sobie. Niby, na, niby nawpierdzielają ci papierem do pakowania prezentów, ale magia świąt to zawsze magia świąt, co nie, Lucyfer? Lucek, halo. Co o tym powiesz? O tym moim pięknym monologu.
Wystarczy to, co ja zrobiłem teraz.
Hopie, ty sobie popatrz na killbot. Ja po prostu go knoknąłem, wiesz co chodzi?
Wiesz, o co chodzi? Jest, wiem, o co chodzi. <laughs> Mordeczko, wiesz, o co chodzi? Jest, wiesz, o co chodzi? Jest, wiesz, o co chodzi.
Debile. No kurwa, debile.
Mhm.
Ludzie piją wodę. Pamiętaj o tym, Lucyfrze. Ludzie piją wodę.
Czekaj, bo ten...
Little bit gay? Little bit. Little bit.
Wejdź.
A wiesz, wiesz, że można, wiesz, że istnieje taki coś jak teleport cam. Lucyfer, mogłeś tego nie niszczyć, byłyby darmowe fragi.
No właśnie, nie mam, nie ma tego taunta.
E, to nie chodzi o tą chwilę, tylko o ogólnie, że byłyby darmowe fragi.
No właśnie, chciałem tauntem zabić, zabijać. Ale nie miałem.
Ej, w sumie na żadnej mapie w T F
Mogłeś go zabić, on miał mało H P.
A ja miałem też low.
No tak, ale by, on ci, bo jest za jego plecami. On by tego nie ogarnął. Na razie chcę się schodzić.
Uchwalamy nazwę, naszą taktykę pakujące dresy.
Nie wychodź tam. Musimy tu zostać.
Chodź, Lucyfer, znam łatwiejszą drogę.
Where are you?
Dobra. Tu flat, ten tu, tu patrz, on jest, to jego działko jest tak denerwujące.
Jak myślałeś, że nie? Dlatego mówię, nie wychodź.
Bo tak naprawdę nieważne gdzie się wychylimy, to, to dostajemy od razu ostry wpierdol.
Spokojnie. Zresztą ten challenge nawet traci sens z tym.
Tym, że oni nas tauntują.
Przejęli! Przejęliśmy! Przejęliśmy! Już możemy normalnie iść. Łatwo.
Możemy w końcu się zmienić.
Co?
Możemy w końcu zmienić.
A co przedmienić? Mówię, przejęliśmy... Przejęliśmy środek z tych działek. Deklów.
Ale wiesz co, ja ci polecam właśnie skracać miejsce, ten most double jump. Wiesz jak? Weź na środek, co nie?
Mamy Putisa w teamie. Nie, ale skończy nam się odcinek.
A ile odcinek już trwa? Dobra, y, a więc to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Y, no.
Ja tak samo. Elo do następnego odcinka. Siema! A, i napiszcie w komentarzu, e, jakie tam challenge polecacie nam. Jakie challenge ogólnie polecacie grać. Jakie fajne, żebyśmy nagrali odcinki. I jeszcze, czy spodobała wam się seria i czy chcecie więcej odcinków. Dawajcie, wbijamy dziesięć łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek. Co nie?
A i, i chciałem dodać jeszcze jedno, niechaj Australium będzie z wami. No. Żegnam.
Ja pierdolę, elo.